Dzisiaj testujemy żelki Skittles. Naprawdę to są żelki. Ja teraz co otworzyłem, żeby zobaczyć, czy bo w, w dotyku były jak żelki i naprawdę to są żelki. Skittles ma żelki. Są tak. Ym, już wam mówię. Niebieskie, czerwone, czarne i niebie, niebie, sorry. Niebieskie, czarne, czerwone i zielone. O, yy, mam teraz zielonego. Zabierzmy sobie jeszcze inne smaki. Mam czerwony, czyli truskawka. Nie. O. Niebieski to jest raspberry. Nie pamiętam jak to było po angielsku. I została mi jeszcze czarna. Czarna jak niger. Patrzcie, to wygląda ciekawie. Nie wiem, czy dobrze widzieliście. Ym, chyba mam. Nie wiem. Kurde, nie mogę wyjąć. Czekajcie. O, mam. Tak ci prezentuję. To co? Smakujemy na początku niebieski. Mmm. Dobry. Teraz czas na czerwony. Ja lubię, uwielbiam truskawki, więc myślę, że to będzie coś dla mnie. Mhm. Trochę mniej odczuwalna truskawka niż poprzedni smak, ale i tak git. Zielona. Zielona. Jest git. Najmniej mi chyba przyjdzie do gustu. I ciemna. Mmm. Najlepsza. Jest tak. Pierwsza jest czarna. Druga jest niebieska. Trzecia jest truskawka. I czwarta jest zielona. I teraz jak będą jeszcze te smaki. O, jest jeszcze ciemny. Wszystkie testuję naraz. O, widać teraz. To co? Smakuję.
Mmm. W ogóle żelki Skittles, nigdy się nie spodziewałem, że takie coś będzie. Z Ameryki. Naprawdę dobra. Kurde. Bo tutaj jeszcze na środku jest taki znaczek Skittles, ale w kamerze tego nie widać, więc niestety. Ja dokończę. Odezwę się i dam ocenę. W ogóle jak sobie takie jem, to nagle je wąchnąłem i przepięknie pachną. Mega owocowe. A teraz jak już skończę, to naprawdę odezwę się. Już zjedzone. Mogę wam tu nawet pokazać. Nic nie ma. Ocena dziesięć na dziesięć. Mam jeszcze... Nie mogę teraz tego tu znaleźć. Czekajcie. Właśnie te, te co były na poprzednim filmie. Czyli te Funded. I jeszcze mam jedno, tylko teraz nie mogę tego znaleźć. Dajcie mi chwilę, bo mam burdel na łóżku. Kurde. Ja nawet wiem, co to było. Yy, to były małe Reese's, ale chyba się nawet spłaszczyły. Więc no ciekawie. Yy, jutro będzie wtedy też odcinek z jedzenia. Jak wbijecie tutaj gdzieś dwadzieścia wyświetleń, bo jakoś ten film poprzedni się nie wybił, yy, przetestuję oto tą rzecz. Więc ja się z wami żegnam. To był World. Papa.